Cześć, witam was w pierwszym odcinku Let's Play. Nie, to był joke. Po prostu chciałem wam pokazać pewną rzecz, dla mnie dziwną osobiście, ale dla niektórych nie. Otóż <clears throat> nie mogę w to uwierzyć do tej pory. Idę sobie tutaj z moim kotem, przyjacielem, do questa, który jest gdzieś tam. I idę sobie z ogniem. Nie, akurat to nie, ale wtedy szedłem z ogniem. Chwilka, chwilka, coś mi się popsuło. Z ogniem i mieczem. Idę sobie tędy. I ten oto brzydal mnie zaczepia. Że tam... Słyszycie już. Znaczy to nie to akurat. Że w tej jaskini są draugowie, wiecie, to takie skeletony z pancerzem. No i że mają oczyścić. No to idę sobie, oczyszczam, zbieram itemy. No i fajne. Dostałem dużo kasy od niego i typek mi się pyta, patrzcie.
Czy to amulet Mary? No tak. Dlaczego miałoby być inaczej? A czy ja ci się podobam?
Ja ci się podobam. I patrzcie, co się dzieje teraz.
No, to dogadane. Choć życie w Skyrim bywa krótkie, to przynajmniej będziemy razem.
OMG! OMG! Gej! <laughs> Co to ma być? Błagam. Bo czemuś tak nie? Błagam. Zabierzcie go. Nie wierzyłem w to, ale po prostu typek mi się spytał, to myślałem, że oszaleję.
Należy jak najszybciej zorganizować uroczystość w świątyni Mary. Już nie mogę się doczekać.
Spieprzaj. Nie mogę się doczekać, geju jeden. Dobrze, mam save'a. Nie wiem, czemu się tak zaczęło zacinać. Ale patrzcie. Jest normalnie... Tu chyba. Twojego wesela, Boże. Ej, ja się nie spodziewałem, że takie rzeczy tutaj będą w tej grze. I jestem zdziwiony lekko. Może czemu się tak zacina? Nie tnij się.
To przez tego geja wszystko. Więc jeżeli jesteś gejem, to w Skyrim znajdziesz swoją drugą połówkę. Nie martw się. Ale
Czy to... No tak.
ja mówię nie, jemu zdecydowane nie.
Dlaczego miałoby być inaczej? A czy... No, w takim razie przepraszam, nic więcej nie powiem.
I cześć, i cześć wam. Do zobaczenia.